Ho, ho, ho! Z tej strony Muszek, a dzisiaj zostanę świętym Mikołajem i porozdaję prezenty. Oczywiście tylko grzecznym graczom oraz tym, którzy złożyli swój list na kanale na Discordzie. Jeżeli filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, a jeśli nie, to zostawcie komentarz i napiszcie, co można byłoby zmienić. A my już zaczynajmy. Pierwszą osobą jest Klon i to, co on chciał. Drogi święty Mikołaju, w tym roku byłem bardzo grzeczny, jeśli mogę poproszę o szablę pirata i kilof kamrata. Myślę, że to jest dość duży prezencik, więc coś innego dostanie. Tylko którą by tu skrzynkę wybrać? Może tą. Więc damy ci może ciasteczko oczywiście. Kilofa kamrata dawać nie będę, ale za to przygotowałem bardzo dobry kilof. Dostaniesz też latanie. To latanie jest nowym itemkiem. Można użyć go dwa razy i to jest latanie na 10 minut. Dodatkowo też tutaj włożymy żetonki do polosowania w kasynie. Chyba że nie chcesz, to możesz oczywiście je wymienić. Kolejną osobą jest Kinderek. I to, co on chciał. Drogi święty Mikołaju, chciałbym bardzo dostać pod choinkę kilof prawdziwego górnika, czyli kilof kamrata. Bardzo dziękuję. No i tutaj sytuacja jest podobna, bo jest ta sama wyspa nawet jest. Więc możemy zrobić tak, że ja dam i kilof i dodatkowo jeszcze zrobię miecz. Więc miecz już zrobiony. Jest on z ostrością 5. I teraz przechodzimy do kolejnej osoby. Jest to Lemurowski, wyspa Promocja Hero. Jesteśmy już na wyspie. Odszukajmy tutaj choinki. Tutaj jest choineczka. I tutaj jest na pewno kilka osób, no ale pierwszy jest Lemurowski. Drogi Mikołaju, na te święta chciałbym dostać jeden blok nederytu oraz zieloną czapkę elfów, ponieważ byłem bardzo grzeczny. Więc dla ciebie oczywiście zrobimy blok nederytu i zielona czapka Mikołaja. Tylko w jaki sposób ją zrobić? Może to będzie ten hełm, czyli żółwia skorupa. Może jeszcze ją jakoś nazwiemy. I trafia pod choineczkę. Ciasteczek też dosypiemy.
Mam nadzieję, że będziesz zadowolony. I teraz idziemy do Kimimaro. Kimimaro, co prawda tutaj choinki z tego co się rozglądałem nie ma, ale postawimy jasnogłazik, skrzyneczkę, żeby widział, w którym miejscu jest. I czytamy list. Drogi święty Mikołaju, ja bym poprosił jakąś wyjątkową wędkę na te święta, żebym mógł dalej prowadzić swój rybny biznes i wykarmić moje małe bąbelki z wyspy. Mam nadzieję, że byłem grzeczny przez ten rok i docenisz moje starania. Prezent nietypowy, więc postaram się go spełnić. Wędka już jest gotowa. Myślę, że tobie się spodoba. A oczywiście jeszcze dołożymy ciasteczka. Kto nie lubi ciasteczek. Oraz dołożymy może jakiś klucz krakena. Więc to jest twój prezencik. Mam nadzieję, że się spodoba. A kolejną osobą jest Lost in a Daydream. Jesteśmy już na jego wyspie. Więc położymy ci może w tym miejscu, jakże zaszczytnym. I czytamy list. Drogi Mikołaju, piszę do ciebie ten list, bo chciałbym dostać kilof kamrata oraz życzę zdrówka. Byłem grzeczny. Mateusz. Tutaj podobnie jak wcześniejsi gracze, kilof kamrata jest zbyt kosztowny dla Mikołaja, ale dostaniesz bardzo dobry kilof. Kilof już jest gotowy. Dosypiemy też ciasteczek i myślę, że jeszcze możemy dołożyć klucz czasu i żetonik. Mam nadzieję, że też tobie się spodoba. I lecimy dalej. Następny jest Przemo. Święty Mikołaju, chciałbym na święta dostać szablę pirata i kilof górnika. Myślę, że byłem grzeczny w te święta. Jesteśmy już na wyspie. Tutaj dużo nie ma, ale jest drzewko. Powiedzmy, że to będzie jako choinka. Więc kilof wrzucam. Ciasteczka są. Myślę, że tutaj można zrobić też małą zagrodę i usadzimy pandę. Świąteczna panda już przybyła. Mam nadzieję, że powiększysz tutaj zagrodę i będziesz o nią dobrze dbał. A ja już lecę na wyspę Little Axolotla. Tutaj jak widać mamy bardzo fajną choinkę z bruku. Prezent dla Little Axolotla i prezent dla Mikołaja. Dziękuję bardzo. Ja sobie wezmę tylko słodkie jagody.
I przeczytajmy twój list. Szanowny Mikołaju, na święta Bożego Narodzenia pragnąłbym otrzymać 10 żetonów po 100 dolarów, 3 klucze skarbów, 16 diamentów, 5 srebrnych monet, 64 kurczaków z KFC oraz jedno enchantowane złote jabłko. Serdecznie dziękuję za wszystko i życzę wspaniałych świąt. To część z tych życzeń się na pewno spełni. Już teraz mogę dać na pewno. Żetony dam trochę ci w innej postaci. Tutaj jeszcze mogę ci dać klucz Krakena na przykład. Diamencików też kilka możemy dać. A co tam? Kurczaka z KFC też. Będą pyszne. Nie wiem, jakie tu ułożyć, może tak. O. I co tam jeszcze było? Enchantowane jabłko to już jest za drogi wydatek dla Mikołaja. I srebrne monety. Co srebrne monety też zaraz wykombinuję. I już elfy przybyły ze srebrnymi monetami. Więc ze 3 możemy na pewno dać. Mam nadzieję, że się nie zawiodę, będziesz grzeczny. Ciasteczka zawsze dobre. A ja już lecę. Tutaj jeszcze mamy kolejny list od Dawidowskiego. Szanowny Mikołaju, w te święta chciałbym dostać wypłatę od Muszka i bluzę Discord Partner. Taki mały prezent, aby cieszył. A nie, czekaj, wypłatę dostałem. To tylko bluzę bym chciał. Pozdrawiam i uważaj na fajerwerki w tym roku, aby ci w renifery nie wystrzeliły. No ja już w Sylwester nie będę na pewno latał z reniferami. A co do bluzy, to Mikołaj też na razie tych bluz nie ma. Jakie będzie miał, to je może da. A kolejną osobą jest Kuba Lisek. I czytamy list. Święty Mikołaju, w te święta chciałbym otrzymać. Tutaj jest bardzo długa lista. To może nie będę jej jednak czytać. Ale coś sobie powybieramy. Skrzyneczkę na prezenty muszę chyba sam położyć. Nie mam przygotowanej. Ale też tak oznaczymy, żeby była widoczna. 10 żetonów po 100 dolarów. To damy jeden żetonik, 3 najlepsze klucze. To też już, jak mówiłem wcześniej, za duży wydatek, ale damy tym razem klucz czasu. 20 diamentów. Diamenty mi się skończyły. Owce, krowy, kurczaki, świnie, krowy grzybowe, lisy. A ja mogę pandę ci dać. Pandę mam.
Co tam jeszcze? 16 jagódek dla lisków. O, jagódkami się mogę podzielić. Marchewki, buraki, bambus i tokeny. No powiedzmy, że do tego ja jeszcze mogę dorzucić latanie. Może ci się przyda. No i oczywiście ciasteczka. No i wesołych świąt. Lecimy dalej. Następną osobą jest Pushin. Drogi święty Mikołaju, chciałabym w tym roku dostać 3 klucze skarbów, 10 żetonów i miecz pirata oraz 10 tysięcy i podpis na błonie Fantoma od Muszka. Myślę, że byłam grzeczna w tym roku i wyczekuję twojego przybycia. No nie wiem, czy tak do końca byłaś grzeczna, zdania są podzielone, no ale coś dostaniesz. 3 klucze skarbów zamienimy na klucz Krakena, albo nawet 2 mogę dać. Żetonik też się pojawi. No i 10 tysięcy. 10 tysięcy. Skąd ja wezmę 10 tysięcy? Ja nie mam tyle. Srebrne monety ci dam. Jakoś to spieniężysz. A z ciasteczkami podziel się z innymi. Wesołych świąt. Następnie mamy Salwadorka. Tutaj jest ta sama wyspa, co była wcześniej. I list dość długi, więc zaczynamy czytać. Witam Cię, jakże kochany święty Mikołaju. W tym roku wraz ze swoimi kompanami byliśmy bardzo grzeczni. Znaczy zawsze oczywiście, jak każdemu w pewnym momencie, na chwilę noga się powinęła, lecz jak wiadomo, trzeba upaść, żeby wylecieć wyżej. Dobra, przejdę już do meritum, bo nie chcę zabierać twojego cennego czasu. Od najmłodszych lat pasjonowało mnie światło lumeny i tak dalej. Zawsze jak tatuś prosił mnie o podtrzymanie latarki, biegłem do niego z uśmiechem. Jednakże zawsze był jakiś problem, bo źle trzymałem światło, z tego powodu chciałbym lampkę, taką, żeby tata ani nikt nie mówił sobie, czy mi świecisz. Lampę nad lampami, światło nad światłami, żeby raziło po oczach taką, żeby po zasileniu było ją widać aż z kosmosu. Chodzi mi o beacona. Mam nadzieję, że jesteś w stanie spełnić moje życzenie i sprawić, że uśmiech z twarzy mi tak szybko nie zniknie. Bardzo duży prezent sobie Salwadorek zażyczył, ale część jego spełnimy. Ponieważ było bardzo ładnie napisany list, to otrzymujesz wyjątkowo fragment beacona oraz też dostaniesz minigłówkę na pocieszenie, a do tego pyszne ciasteczka. Reszta osób oczywiście też dostanie prezenciki, ale w tym odcinku to już by było wszystko. Nie chcę, żeby był też za długi. A wam wszystkim życzę wesołych świąt spędzonych w wspólnym, rodzinnym gronie i z miłą atmosferą. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemka!